Dzisiaj wjedziemy z przepisem na muffiny jajeczne, tym razem bez już użycia chleba tostowego i innych niezdrowych dodatków. Potrzebujemy tylko jajka, paprykę, szpinak, ser feta, odrobinę sera żółtego i świeży szczypiorek. Jajek, w zależności ile robimy, około ośmiu jajek powinno tutaj wejść. Ewentualnie możemy dodać białka, jak gdzieś na przykład pijemy żółtka, no to możemy użyć samych białek. Jak jesteśmy na jakieś robieniu masy, potrzebujemy dużo białka, także możemy żółtka sobie wypić na surowo, a białka zrobić do muffinek. Ale ja tutaj pokażę rzecz standardowo. W pierwszej kolejności zajmiemy się szpinakiem. Dokładnie umyjemy, posuszymy. Ja tutaj użyję wirówki, pokroimy na mniejsze kawałki. Pamiętajmy, żeby dobrze tutaj wymyć, z tego względu, że jest wcześniej cięty i tutaj bardzo szybko tutaj się bakterie i inne dziadostwa rozmnażają, także musimy go dobrze, dobrze wymyć. Potniemy go na mniejsze kawałki. Teraz umieścimy porówno w foremce. Teraz weźmiemy połowę papryki, pokroimy w kostkę i wrzucamy również porówno do foremki. Teraz ser feta pokroimy w kosteczkę i też dołożymy do naszych muffinek. To już wszystko w zależności na ile osób robimy. Proporcje możemy zmienić. Ja tutaj zrobię takiej praktycznie z połowy porcji, jak jest w przepisie. W przepisie było na dwanaście muffinek, a tutaj ja zrobię mniej, na sześć. Teraz do pojemnika wbiję około ośmiu jajek. Tu w zależności jakie mamy te muffinki, jajek możemy dać więcej, ewentualnie mniej. Dołożymy z łyżeczkę soli, z łyżeczkę niecałą pieprzu. Na razie odstawimy. Teraz pokroimy szczypiorek. Szczypiorek oczywiście też wcześniej myjemy i osuszamy. Szczypiorek dorzucimy od razu do jajek, wszystko razem wymieszamy. No i teraz zalejemy nasze muffinki. Piekarnik już możemy włączyć na temperaturę sto siedemdziesiąt stopni. Będziemy to wszystko piec około piętnastu do dwudziestu minut. Pod koniec pieczenia posypiemy jeszcze startym serem. Jak mamy foremki wysłużone, to najlepiej je przesmarować jeszcze odrobiną masła czy jakiegoś oleju, żeby nam nic nie przewarło. No tutaj mi nic nie powinno się przychycić. Nie wlewamy też na full, z tego, że podczas pieczenia troszkę wszystko urośnie. W międzyczasie zetrzemy odrobinę sera. Nie jest on konieczny, ale tutaj na posypanie tak dwie trzy minutki przed końcem byłoby fajnie, jakbyśmy to ułożyli. Piekarnik nagrzany, tak więc wkładamy muffinki i tak trzy minuty, dwie przed końcem posypiemy serem. Minęło jakieś czternaście minut, tak więc teraz posypiemy wszystko jeszcze serem i na około trzy minuty włożymy z powrotem do piekarnika. No i tak się muffinki prezentują. Na koniec też możemy posypać oczywiście szczypiorkiem. Jak mamy pietruszkę, możemy użyć pietruszki.
Jeśli się przepis spodobał, to się bardzo cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam serdecznie i życzę smacznego.